Cześć widzowie, cześć widzowie! Dzisiaj testujemy y, smak grappy, nie tylko ice, grappa ice jest najlepszą oczywiście, wiadomo, y, aczkolwiek mamy przed sobą jeszcze parę innych smaków. Y, mamy ze sobą y, mojito y, lub mojito, no wiadomo, ten drink z trawą. Y, mamy również y, malinową, czyli taką typową orężatkę. I mamy jeszcze chłopa, który mi wierci na drugiej, na, na drugiej części parku.
Zajebiście w chuj, nie? <laughs> Zajebiście w chuj, nie?
Ale to nieważne, to nieważne, moi drodzy. Mam jeszcze grappę sun. Grappę sun. Y, tak, więc testujemy. Y, to jest największy test grappy na polskim i nie tylko na YouTubie. Oczywiście z double cupów pijemy. A ja muszę drzeć mordę do was, żebyście cokolwiek usłyszeli, ale dodam napisy. Na szczęście mam na Gana ustawiony mikrofon, to jeszcze może coś y, to pomoże. Dobra, y, od jakiej grappy byś y, Kacprze zaczął?
Ja bardzo, bardzo lubię. Ja bardzo, bardzo lubię grappę.
Od tej, od, od, od lewej w sumie.
Od lewej. Dobra, otwórz grappę sun na początek. Grappę synu nawet bym powiedział, grappę. O, the, open this, y, this grappa sun. O, czekaj, ale już ja poczułem zapach taki fajny.
No. Tak troszeczkę dla smaku.
Dobra, dla smaku.
No to trzeba tak troszeczkę.
Mm. Ty, yy, powąchaj to. Stary, to wiesz, jak to smakuje? Jak ostatni dzień wakacji. A nie, tak serio to... Przecież to jak jakieś landrynki, stary, smakuje. Znaczy i pachnie. No kurde, powąchaj, to są landrynki. Wiesz, o co chodzi, co to jest za zapach? Takie cukierki były.
To jest takie...
Takie cukierki były.
Takie kurcze, takie trochę, kurcze, takie, takie trochę
Takie cukierki były.
gumy roz, rozpuszczalne z...
Zapach, takie cukierki były.
To jest takie...
Takie cukierki były. Takie... Ym...
E, z takimi pałeczkami lodowymi.
Tak, ale jak z pałeczkami? Mi takie małe, takie były takie stare, jak w nim dwa, tylko że takie tańsze jakby. Ta, takie, ale czy to jest dobre, szczerze? Ja naleję sobie drugi raz.
To teraz ja skonsumuję, zobaczymy, czy dobre.
Fajnie, fajne. Ja, ja to...
Orzeźwiające, bym powiedział, orzeźwiające, bardzo.
Ej, zi, jeszcze zimne, no.
Takie zimnawe. Jak to bardziej jeszcze schłodzić, to też inaczej smaku jest na pewno.
Ja... Ale zaje dobre, szczerze, naprawdę y, ósemkę aż daję. osiem na dziesięć tutaj dam tej grapie. Grappa sam polecam, pierwsza nie zawiodłem się, nawet się zaskoczyłem.
Mm. No.
No jak na taki produkt, wiesz ile to kosztowało?
To jest takie...
Yy, trzy złote. Co to kosztowało? Takie półtorej litra.
Ale za darmo to i tak uczciwa cena.
I tak, za darmo to mi się wydaje, nawet za drogo trochę.
No co drogo, no. Szczerze mówiąc.
Może trochę, może trochę za drogo. Dobra, lecimy dalej. Lecimy z malinką, pozwól, że teraz ja otworzę. To ja poleję tobie. Oj, jakie to ma w ogóle zapachy, stary.
Intensywne strasznie.
No, powąchaj to. To też mi się z czymś kojarzy.
Z winogronem, ja już czuję winogrono.
Ale nie, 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 to też są jakieś cukierki.
Takie, takie... To jest, to jest niby malina. O, już, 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 już. Bo to, to musi być ze smaku, to już nie można tak się zapić.
Zapić się. Zachlusnąć.
Nie można tak mordy zamoczyć mocno.
Dobrze. Ale nie, naprawdę, to też mi się kojarzy.
Umiejętnie.
Jezu, jakie to są unikatowe smaki.
Trzeba zakręcić, żeby smak się rozpłynął po całym kubeczku i aromat smaku pozostał niezmienny.
Jak... Jak, jak wina. Czekaj. Jak wino, oni też tak robią.
Już wiem, co to jest, już mi, mi się kojarzy to, mi się to kojarzy, jak byłem na obozie kiedyś i e, mieli w garach taki sok ro-, rozpuszczalny dla całego obozu i to tak, to tak daje, no.
Ale... No. Tak? Możesz jeszcze trochę głośniej mówić w razie W, ale mam nadzieję, że ten... Dodam napisy do tego odcinka. Bo pan tu napier... Papier.
Dobra, e, teraz ja skonsumuję, zobaczymy, czy dobre.
Ale serio, to mi smakuje takimi cukierkami znowu jakimiś.
No nie wiem, w moim, w moim odczuciu to jest taki tani sok do rozrobienia.
Wiem, stary, kurde!
To jest taki stołówkowy stołówkowy.
Ta, <laughs> ja wiem, co to jest.
To jest taki stołówkowy, jak, jak w podstawówce by się piło i przy obiadku e, małą szklaneczkę się dostało i masz się tym napić.
Tak, ale ja, stary, to są syropy po prostu malinowe. To jest jakbyś wodę rozrobił z, z syropem.
No, no tak.
Czyli syrop wlewasz, ten malinowy. I z tego syropu malinowego wle...
No, syrop Palo, Paola albo Herbapol.
Tak, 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 sto procent. Czuję się właśnie jak w podstawówce bym jadł właśnie na stołówce, nie?
Masz na obiadek ziemniaczki, suróweczka, schabik i jeszcze na popitkę soczek rozrobiony.
I, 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 te, i te papierki, i ten bloczek taki typowy, że miałeś zawsze wycięty taki bloczek i dzisiaj piętnasty, to za, za piętnastego oddajesz, nie? I da, daj mi jeden, na dwa obiady pójdę, nie? Bo na przykład ktoś tam nie mógł iść, to zawsze się brało na przykład dwa, nie? Jak się było grubo.
Średnio na jeża.
Się nie najeża, ale mi to smakuje, bo ja lubię, ja, ja lubię takie smaki, jakby, no takie biedy czy coś na przykład jak masz y, takie, y, zbie, na przykład w Biedronce, to tam gdzieś w Lidlach masz takie hamburgery typowe.
Żebym powiedział.
Yy, no takie za trzy złote, nie? To ja też to lubię zjeść.
To było chamskie akurat. To chyba specjalnie zostało zrobione, naprawdę.
No nie, ona, attention, please more attention. Wiesz, o co chodzi. Mogła, ale mogła, mogła przyjść.
Skróto, mogła obejść albo tam pójść, no to było takie hamidło, ja nie rozumiem, kurde. Jest tyle, tyle odstępu.
Jest gorszy od tego y, Sun, aczkolwiek y, tutaj bym dał y, pięć i pół, pięć i pół.
No ja daję dwa na dziesięć, bo mi się to przepiło już na stołówce w szkole.
Dobra, y, zbliżamy się do faworyta, ale jeszcze przed nim y, Mojito. Mojito. To może być niedobre. Wiesz dlaczego? Bo Mojito jak jest tanie w jakichś e, energetykach czy coś. Mój kubek.
O nie!
No nie, no właśnie to jest to, nie? To jest takie tanie Mojito.
Bo ja...
To jest takie... No, ale dobra, dajmy mu szansę. Daj.
Eee, to jest swój.
To jest mój. Łomy w dłoń.
Łomy w dłoń. Harry wchodzi. Swoją drogą pozdrawiamy Harry'ego, jeśli nas ogląda.
Pozdrowienia, Harry. I pozdrowienia, pozdrowienia dla Snakesa jeszcze.
I Murphy'ego.
I dla Murphy'ego też.
No. Snake?
I don't know snakes. I don't, I don't know snakes.
Nie wiem, kto to Snake.
A nie, coś mi to mówi.
Nie znam, nie znam, ale
Snakes? Snakes, snakes. I don't know no snakes.
Snakes. Coś mi to też mówi.
Coś mi to mówi. Zacznij pierwszy, bo nie wiem, co mam powiedzieć.
Ja tutaj, ja, ja tutaj taką aromat zieleni taki czuję. No i
Ja to gówno czuję szczerze. To jest słabe dla mnie. Trochę.
nie wiem, tutaj tak zieleń, zieleń jakbym czuł.
Tak.
No zieleń, no co mam powiedzieć. No zieleń, zielono mi, la la la, nie.
A mi trawa wpadła jeszcze z, ten, z tego, to może dlatego też czuję zieleń. Ale nie, szczerze takie, takie chamskie, znaczy piłem chyba gorsze, ale no takie rozcieńczone po prostu najzwyklejszy aromat mojito. Tutaj bym dał y, czwórkę tej grappie, tak szczerze.
Ja tej grappie malinowej dałem e, dwa na dziesięć.
Dwa na dziesięć dałeś.
Tej bym dał pięć na dziesięć, ale się skraca, czyli jedna druga.
Jedna druga, no.
E, I osobiście i a to tak bym powiedzmy dwa i pół na dziesięć.
Czyli połowę by się jej dał.
Do, do trójeczki, tak do trójeczki optymalnie, żeby było.
Dwa i pół, czyli tak... Tak, żeby była po prostu przed nią, czyli yy, klasyfikacyjnie. Yy, dobra, potem ja ułożymy zresztą, nieważne. Na razie ta jest pierwsza. Nasz faworyt zaraz. Yy, mamy tutaj Mojito, które jest yy, ostatnie. No i kompot od babci, czy tam ze stołówki. Dobra. Jesteś gotowy na wielki finał, na naszego yy, plakatowego faworyta?
To musi być przy mikrofonie blisko.
Tak. Bardzo lubię grappę, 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 grappę. Ja bardzo, bardzo lubię grappę, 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 grappę.
Grappa I C, I C, I C, T, A, I C, T, A.
Wow. Dobra, uwaga. I to mi się może kojarzyć od razu z y, tymi cukierkami smerfowymi, jeżeli... Ale fajne.
Jak najbardziej. Tu czuję.
Daj ci wleję. Smacznej grappy. Smacznej grapusi.
No nie, no to jest ewidentnie już tutaj wysoko bardzo ocenię.
Ale wiesz co? Ta Sun nie wiem, czy mi nie lepiej smakowała. Ty jeszcze raz i na ile ją oceniłeś tą grappę Sun, Tomo?
Mm, tutaj dałem pięć na dziesięć.
pięć na dziesięć, ja dałem siódemkę. Ja dałem, ja dałem jej ósemkę. I teraz tak o, ta. Je jeszcze raz, jeszcze raz. Tak, su yy, naprawdę, obiektywnie.
E, ocena, tak?
Tak, tak, tak.
Czyli e, ja teraz spróbuję tej grappy faworyta. Tutaj już ewidentny faworyt. Nie muszę nic dodawać i ujmować. Także tutaj leci sto procent dyszka.
Dyszka.
Ewidentnie. Bez żadnego podjazdu ani...
Mm. Tak dla zasady dam osiem i pół tej grapie Ice za, za nazwisko, jak się Messiemu czasami daje, albo Ronaldo y, złotą piłkę. To za nazwisko jej dam osiem i pół. Aczkolwiek mega też polecam tą. Więc grappa Ice i Sun są godne uwagi. Yy, tak, czyli osiemnaście i pół jej, jej ocena końcowa. Grappa Ice rządzi. Moi drodzy, yy, jeszcze tutaj zestawimy je mniej więcej razem, czyli grappa Ice osiemnaście i pół, yy, grappa Sun by miała pięć plus, yy, plus to, że spada, to by było minus jeden za, za nieutrzymanie równowagi. Nie no, yy, czekaj, jest... Yy, ja powiedziałem osiem i pięć. No to trzynaście. Tu, a tu też nawet nie wiem, po prostu to były słabe dosyć wyniki. To jest zestawienie, czwarte, trzecie, drugie, pierwsze miejsce. Dziękujemy za uwagę, mam nadzieję, że wam się przydał taki poradnik i taki test, bo nikt tego nie robił, od tego jesteśmy. Zostawcie suba, łapkę w górę i wiecie co robić, komentarze też są ważne, mega. Yy, zostańcie z nami, oglądajcie poprzednie materiały, jeżeli jesteście nowi. Yy, no i co? Czekajcie na jeszcze więcej fajnych filmów, bo będą, bo jesteśmy zajebiści. Coś jeszcze chcesz dodać?
E, no, że tak szybkie podsumowanko, mo-, może moje szybkie jeszcze, no to na pewno to tego.
No.
E, babuni soczek dobry, e, to tutaj czołówka, to tutaj, e, czołówka od tyłu, e, no na pewno
Odwróć, o, o, od, odwróć tabelę, mojito na czele.
jak najbardziej. U mnie takie coś.
Ale, no dobra, nieważne.
To na niestety ostatnim miejscu, bo to już zostało przepite. To tutaj troszeczkę lepsze, ale też nie za bardzo mi tak kwintesencją smaku nie podjeżdża. Tutaj już się zaczyna wyższa liga. Tutaj Sun. Polecam na upalne dni, wakacje. Jakieś posiadóweczka z, z rodzinką, z przyjaciółmi, plenerek, jakiś piknik na kocyku.
Młodzieżowa taka. Tak, tak, tak. Ale tak by się lepiej kojarzyło, no. No, no, no. Wiadomo o co chodzi.
Jest to zdecydowany faworyt, mój ulubiony, osobiście polecam.
Jak się napije grappy Ice raz na jakiś czas, bardzo dobrze posmakuje, nie przepije się. Także gorąco polecam. Eee, I cóż, no i to by było na tyle z mojej strony. Słowo uznania, resztę możecie zostawić w komentarzu, swoją opinię.
Tak, dokładnie. Więc trzymajcie się cieplutko. Yy, na razie. Elo.